Dzień dobry, nazywam się Sylwia Ostrowska, pracuję w Miejskiej Bibliotece Publicznej, w Dziecięcej Bibliotece Abecadło. Dzisiaj są zorganizowane zajęcia dla dzieci w wieku szkolnym, jak również przedszkolnym. To są zajęcia z cyklu Zostań Indianinem. Dzisiaj dzieci wykonują totem indiański. Robimy go z tektury i z bibuły. Później on zostanie zawieszony u nas w bibliotece. Zajęcia odbywają się do końca wakacji w poniedziałki, środy i piątki. W poniedziałki, piątki na 12, w środę na 16. Wszystkie informacje na temat zajęć znajdują się na naszej stronie Abecadła. No, dzieci są zadowolone, bawią się świetnie, przychodzi ich dosyć dużo i myślę, że są zadowolone. Także staramy się zorganizować dzieciom okres wakacyjny, żeby wyciągnąć ich z domów, ewentualnie jak jest brzydka pogoda, to przychodzą do nas i świetnie się bawią. Tak? Łukasz, też weź krzesełko. Siadaj tutaj. Słuchajcie, bo my musimy to dzisiaj skończyć.
Ja mam już ostatni pasek.
No, zobacz, ile jeszcze musimy zakleić.
A ja już mam najmniej. Zobaczcie, mam na moim kawałku bardzo mało.
Tak? No rzeczywiście. Ale ja myślę, że ty pomożesz tutaj w tym dużym elemencie, co?
Tak, ale najpierw muszę tylko mój zrobić.
Nie no, oczywiście, że musisz tylko twój zrobić.
A ja bym powiesił.
Co powiesiłbyś?
Piórka.
O, właśnie. Ja wiesz co powiesimy? Ten totem będziemy musieli powiesić.
I jeszcze piórka. A ja powieszę piórka.
Wiesz co, tak naprawdę moglibyśmy też udekorować ten totem piórkami. Ja myślę, że jakieś piórka zaraz przyniosę i udekorujemy go piórkami.
Ja już kończę.
No dobrze.
Ej!
To zaraz dostaniesz kolejne zadanie.
A ja też prawie już kończę.
No twój jest naprawdę piękny, bardzo kolorowy, no rewelacja.
A mój?
Żeby szybciej było, wiesz? Na przyszły tydzień to musimy zostawić.
No tak, no musimy koniecznie, bo w ogóle to nam plany troszeczkę, bo dzisiaj mieliśmy robić. Chodź tutaj.
Chodź, dostaniesz buźkę z imieniem, no chodź.
Ej, kto mi pociął? Kto mi tak pociął dziwnie?
No ale po co?
Kto mi tak dziwnie pociął?
Ojej, wiesz co, nie wiem. Łukasz, dostaniesz. Także zapraszamy dzieci, które się nudzą, nie mają co ze sobą zrobić. Jeżeli będzie brzydka deszczowa pogoda, tak zapraszamy do nas na zajęcia. Tak jak wspomniałam wcześniej, poniedziałki, środy i piątki. Oczywiście można przyjść do nas w każdy dzień, wypożyczyć fajną książkę, miło spędzić czas, pobawić się, pograć w różne gry na miejscu. Także bardzo serdecznie zapraszamy do Abecadła w Olsztynie.